Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 12 lipca a 15 lipca. I nim przejdziemy do raportu wojennego i omówienia sytuacji na froncie, dzisiaj mała prośba do Was o wsparcie dla tego kanału. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Przypominam o możliwości zostania patronem lub patronką tego kanału, bo dzięki Wam też te materiały się realizują. Przypominam też i polecam Wam świetną rozmowę z pułkownikami, pułkownikiem Korowajem oraz pułkownikiem Lisieckim. Świetna rozmowa na temat problemów, jakie ma Ukraina oraz Rosja walczące w tej wojnie. Natomiast my przejdźmy na mapę Ukrainy. Za nami szczyt NATO, tak jak Wam informowałem i pewnie już wiecie o szeregu różnych decyzji, jakie zapadły na tym szczycie. Nie będziemy tego rozwijać, bo nie widzę tutaj korzyści, czy nie widzę tutaj rzeczy, aby i to rozwinąć, bo zostało to porozwijane na wielu, wielu kanałach i będzie też na przeglądzie tygodnia z Markiem Meissnerem oraz profesorem Danielem Boćkowskim, na co już Was zapraszam w poniedziałek. Natomiast my będziemy dzisiaj mówić tylko i wyłącznie o tym, co dzieje się na linii frontu, bo z jednej strony ktoś powie, że tak, na tym froncie przecież nic się nie dzieje, ale dla osób, które chcą wiedzieć naprawdę, co się dzieje, to ten raport jest jak najbardziej dla nich. Zaczniemy od odcinka Swatowe-Kremienna. Jesteśmy na odcinku Swatowe-Kremienna. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj aktualizację po stronie rosyjskiej i po stronie ukraińskiej. Pojawiły się nowe jednostki, nowe formacje. Uaktywniła się pierwsza armia pancerna Gwardii, mityczna pierwsza armia pancerna Gwardii, która dostała niezłego kopa pod Iziumem. Zbierała swoje siły dość, dość długo. Natomiast mamy też tutaj pewne działania po stronie ukraińskiej. Jeżeli chodzi o północną część, zaznaczyłem Wam mniej więcej ugrupowania pierwszej Armii Pancernej, czyli mamy tutaj jednostki drugiej Dywizji Zmechanizowanej Gwardii oraz 4. Dywizji Pancernej Kantemirowskiej, której elementy są już na linii frontu. Mamy też 47., a dokładnie 26. Pułk Pancerny. Natomiast z działań, jakie mamy tutaj na tym kierunku, mamy tutaj prawdopodobnie rejon dworiczny obsadzają już inne jednostki niż 67, bo oddziały 67 pojawiły się gdzie indziej. Natomiast także 105 prawdopodobnie też z tego rejonu odeszła. Jest tutaj prawdopodobnie brygada specjalna ukraińska. Jeszcze muszę to potwierdzić. Natomiast jeżeli chodzi o pozostały odcinek, mamy tutaj działania rozpoznawcze oraz dość silne ataki na kierunku Kuzemiwka, Nowosiłka. Wiemy, że strona rosyjska atakowała przez te ostatnie dni dość aktywnie na tym kierunku. Pojawił się filmik 27. Brygady Rosyjskiej, która pokazała na tym filmiku, że wzięła jeńców ukraińskich. Natomiast potwierdziły się też słowa pewnej osoby, która też mi tutaj podpowiadała, że tak nie do końca z tą 92. No i potwierdziło się, że nie do końca z tą 92, bo ta 92, która miała odpoczywać, no w pewnym sensie została wycofana, natomiast nie wszystkie oddziały albo część oddziałów wróciła. Została zmuszone, dowództwo ukraińskie zostało zmuszone do tego, żeby przywrócić i wzmocnić tutaj elementy linii frontu poprzez pododdziały, przynajmniej dwóch batalionów z tej brygady, które walczą na tym odcinku i wspierają obronę, szczególnie 103 oraz styków pomiędzy tutaj 88. Wiemy, że ataki rosyjskie tutaj miały powodzenie, niewielkie, bo niewielkie, ale miały. Wzięto jeńców, tak jak powiedziałem, ukraińskich do niewoli, natomiast reszta ataków została tutaj odparta przez stronę ukraińską. Te ataki, pamiętajcie, to nie są jeszcze jakieś większe działania ofensywne, one są w miarę silne ze wsparciem artylerii, natomiast nie grozi tutaj żadnego, nie ma tutaj żadnego przełamania, ani nie grozi żadne przełamanie na ten moment frontu. Już pomijam fakt tego, co niektóre osoby informowały o przełamaniu na kierunku Kupiańska. Nic takiego nie miało miejsca, natomiast walki faktycznie są i te ataki rosyjskie są mocne, natomiast nie ma tutaj zagrożenia na ten moment przełamania frontu. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, przejdziemy sobie na mapę, którą kiedyś stworzyłem, gdy walki pod Kremienną były dość intensywne, więc przechodzimy na odcinek Kremiennej.
Jesteśmy na odcinku Kremiennej. Z informacji, jakie udało nam się uzyskać, mamy tutaj ataki w kierunku Newskiego wykonane przez stronę rosyjską, natomiast ten rejon wzmocniła ukraińska, elementy ukraińskiej 21. Brygady Zmechanizowanej, przynajmniej dwa bataliony przynajmniej. Natomiast resztę frontu tutaj obsadziły pododdziały pierwszej Brygady Specjalnej Bohuna, które tutaj walczą. Natomiast na kierunku Torskie, Terny, Torskie, Jampoliwka tutaj dość aktywnie działały wojska ukraińskie. Spotkało się to też z kontratakami strony ukraińskiej, która tutaj kontratakowała. Natomiast częściowo te oddziały rosyjskie musiały się też wycofać spod ognia artyleryjskiego, gdyż na południe od drogi Zariczne, Kremienna są lasy, natomiast tutaj są otwarte pola i te oddziały rosyjskie, a szczególnie właśnie 74. Brygada Gwardyjska oraz elementy 59. Pułku Pancernego, które tutaj działały, i jednostek WDW atakowały w kierunku Torskie. Nawet doszły te oddziały rosyjskie do samej wsi, natomiast spadło na nie później uderzenie, przeciwuderzenie ukraińskie. Na południu właśnie pojawiły się oddziały 67. Brygady Zmechanizowanej, wsparte elementami 95. Brygady Aeromobilnej, natomiast na północy uderzała 25., niezawodna 25., która tutaj wspierała obronę samodzielnych batalionów oraz obrony terytorialnej z dwóch brygad, 111 oraz 125. Na ten moment nie ma tutaj zagrożenia przełamaniem, chociaż dość aktywne działania nadal są. Potwierdzają się też działania rosyjskie i ukraińskie w lesie na południe od Dibrowej. Walki w tym masywie leśnym cały czas trwają. Przejdźmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek siewierski, później odcinek bachmucki i linię ATO. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Z informacji, jakie udało się nam tutaj uzyskać w ciągu tych kilku dni, mamy tutaj działania nękające w kierunku Biłochoriwki wykonane przez stronę rosyjską i separatystów. Natomiast dość aktywne działania na południu pomiędzy Rozdaliwką Wesołe. Mamy ataki na Jakowliwkę. Udało się stronie ukraińskiej pogłębić włamanie w pozycjach rosyjskich na północ od Sołedaru. Wiemy, że strona ukraińska poszerzyła włamanie do głębokości 2,5 km na 4 km szerokie.
I atakując już Jakowliwkę, te natarcia w kierunku tej miejscowości są wykonywane z dwóch stron, od strony zachodniej i północnej. Natomiast no, jeżeli Jakowliwka padnie, no, strona rosyjska będzie miała problem, gdyż będzie zabezpieczenie, strona ukraińska będzie miała zabezpieczone skrzydło, natomiast będzie mogła śmiało tutaj już nacierać na wzgórza nad Sołedarem, które sama strona rosyjska wykorzystywała do swoich ataków na miasto. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek północnego Bachmutu, to przejdziemy sobie na linię Bachmutu. Jesteśmy na froncie bachmuckim. Mamy tutaj informacje o walkach dość zaciekłych w kierunku drogi M03 oraz Dubowo-Wasyliwki oraz zaciekłych już walkach w rejonie Berchiwki. Wiemy, że strona ukraińska, która częściowo zdobyła tutaj część nawet wioski, wdarła się do tej miejscowości. Strona rosyjska kontratakowała, prawdopodobnie została tutaj strona ukraińska odparta i odrzucona na pozycje wyjściowe. Natomiast no, te walki tutaj cały czas trwają. Pojawiła się nowa formacja, 85. Brygada z Ługańska, czyli separatystów, chociaż no, wiemy, że zostały te republiki wchłonięte, przynajmniej te wojska weszły w skład już armii rosyjskiej. Jeżeli chodzi o południowy odcinek frontu, mamy już tutaj działania na przedpolu Kliszczejewki. Wiemy, że potwierdziło się, jest nagranie filmiku, który tutaj Wam pokażę. Rosjanie postawili zasłonę dymną w rejonie Kliszczejewki, aby osłonić czy zasłonić tutaj pozycje swoje i to, co dzieje się na tyłach. Natomiast ze wzgórz widać było już Kliszczejewkę. Mają tutaj Rosjanie problem, tym bardziej, że ten problem narasta, gdyż strona ukraińska kontynuuje swoje działania ofensywne w kierunku Andriiwki. Wiemy, że udało się im tutaj zbliżyć do tej miejscowości. Zdobyto jedną z twierdz leśnych na drodze. Walki trwają o drugą. Jeżeli uda się tutaj stronie ukraińskiej odnieść sukces, no będą mieć już otwartą drogę prawie do miejscowości, a ta miejscowość już jest, słuchajcie, na tyłach Kliszczejewki i no, otwiera nam dalsze możliwości działania i na Kurdimówkę oraz na Andradiwkę, czyli już na tyły, dość duże, dość głębokie tyły frontu bachmuckiego. Natomiast jeżeli chodzi o samo miasto, nie ma tutaj większych działań zbrojnych. Wiemy, że artyleria ukraińska ostrzeliwuje ruiny, bo tak mi ostatnio napisano, że to są ruiny. Tak, to miasto już jest jedną ruiną. Wiemy, że no, poniosło wielkie straty materialne. To miasto przestało istnieć w możliwościach <laughs> zamieszkania, natomiast jako punkty oporu są i może służyć, natomiast jest ono ostrzeliwane przez stronę ukraińską. No i na terenie tego miasta, przynajmniej w części zachodniej, działają ukraińskie jednostki specjalne, które tutaj rozpoznają i niszczą rozpoznane stanowiska rosyjskie. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj ostrzał pozycji rosyjskich oraz ukraińskich. Mamy też ataki ponowne na Nowokałynowe wykonane z dwóch kierunków, natomiast brak sukcesów w natarciu od strony rosyjskiej. Przejdźmy na linię ATO. Jeżeli chodzi o linię ATO, mamy tutaj działania rosyjskie na tym kierunku. Strona rosyjska próbowała nacierać w kierunku Awdijiwki oraz Siewierne, natomiast bez sukcesów strony rosyjskiej. Wiemy, że te ataki tutaj, szczególnie z rejonu Wodiny oraz Opytnego, były dość silne. Zostały one odparte i strona rosyjska musiała wrócić na pozycję ze stratami. Wiemy o atakach w kierunku Pierwomajskie, Newelskie, Krasnochoriwki, bardziej rozpoznawcze oraz samej Marinki, Pobiedy oraz Nowomichaiwki. Szczególnie ciężkie walki w rejonie Marinki. No, miasto ruin, miasto morze ruin nadal przynajmniej częściowo jest pod kontrolą strony ukraińskiej, która też nie boi się tutaj kontratakować i takie kontrataki lokalne miały miejsce. Natomiast brak informacji o tym, żeby Rosjanie odnieśli gdziekolwiek jakieś sukcesy, uzyskali jakieś sukcesy w terenie. Wiemy, że artyleria ukraińska ostrzelała w Doniecku zakłady Topaz w części zachodniej, natomiast brak informacji o stratach tego ostrzału, jakie strona ukraińska wykonała. Przejdźmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek zaporowski, a potem odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy dalsze działania ofensywne artylerii i rakietowej oraz artylerii dalekonośnej ukraińskiej, która ostrzeliwuje cały czas, zmiękcza tutaj zaplecze rosyjskie na tym odcinku frontu. Atakowany Melitopol, Tokmak, w rejonie Berediańska oraz szeregu różnych miejscowości na bliskim już froncie, czy na bliskiej odległości od frontu, na bliskim zapleczu frontu, może tak to będzie ładnie brzmiało. Natomiast wiemy, że te działania są cały czas. Mamy tutaj informację o zniszczeniu, o zaatakowaniu i prawdopodobnie zniszczeniu kolumny rosyjskich czołgów, które z Mariupola podążały w kierunku w kierunku frontu. Wiemy też o kolumnie zniszczonej, czy mocno poturbowanej, która stanęła. Filmik też się pojawił. Cały czas to rozpoznanie tutaj działa. Natomiast jeżeli chodzi o walki, no to przejdźmy na odcinek zachodni frontu zaporowskiego. Jesteśmy na odcinku zachodnim frontu zaporowskiego. Z informacji, jakie mamy z tych rejonów, mamy tutaj szereg wykonanych kontrataków rosyjskich, bo od tego może zaczniemy, które miały na celu przeszkodzić lub zmusić stronę ukraińską do zmniejszenia nacisków w tych dwóch rejonach, Łobkowe, Piatychatki oraz Robotynę, Werbowe. Wiemy, że te kontrataki rosyjskie były wykonywane na różnych odcinkach, natomiast nie spotkały się one z powodzeniem. Strona ukraińska odrzuciła oddziały atakujące, czyli rosyjskie, na pozycje wyjściowe. Jeżeli chodzi o walki, mamy tutaj niewielkie postępy w rejonie Piatychatek na południe i na wschód od Piatychatek. Niewielka część terenu zajętego przez stronę ukraińską, nawet nie wiem, czy na stałe można to powiedzieć, bo tam jest mały problem z terenem. Natomiast były informacje o niewielkim zajęciu czy pogłębieniu tego rejonu właśnie tutaj, gdzie pokazuję. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek o walki na kierunku Robotynę, wiemy, że stronie ukraińskiej udało się tutaj podejść już pod zabudowania Robotynę. Wczoraj walki były o północną część Robotynę. Z jakim skutkiem nie wiemy. Broni się tutaj pod oddziały, bronią się tutaj pod oddziały 291 Pułku, natomiast wsparcie też udziela im 70. Pułk oraz 45. Brygada Specnazu oraz elementy 810, a szczególnie batalion rozpoznawczy, który poniósł dość ciężkie straty. Dowódca zginął, potwierdzone przez samych Rosjan, więc tutaj walki cały czas trwają. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek wschodni frontu zaporowskiego, przejdźmy do omówienia. Mamy tutaj front wschodni frontu zaporowskiego. Mamy tutaj walki niewielkie, tutaj działania bardziej rozpoznawcze, iż za pomocą artylerii strona ukraińska zwalcza pozycje rosyjskie, ataki sondujące, ataki rozpoznawcze. Mamy tutaj też informacje o walkach na wschód i na zachód, na wschód i na zachód od Staromajorskie. Wiemy, że strona rosyjska wzmocniła tutaj zgrupowanie swoje rosyjskie poprzez wejście na pierwszą linię frontu 247 Pułku Desantowego ze 7 Dywizji Gwardyjskiej. Natomiast no, strona ukraińska tutaj niszczy, czy wykrywa i niszczy za pomocą artylerii atak Ataki rozpoznawcze mają tylko na celu rozpoznanie oraz namierzenie pewnych środków przez artylerię ukraińską i ich atakowanie za pomocą artylerii. Nic się tutaj za bardzo nie zmienia, mamy lokalne walki, natomiast czekamy, czekamy na to, co będzie się działo. Mam nadzieję, że takie zmiękczanie jeszcze troszeczkę potrwa. Natomiast kiedy strona ukraińska uderzy, nie wiemy, wszystko przed nami. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek chersoński, mamy tutaj działania, ostrzał artylerii rosyjskiej szeregu różnych miejscowości na tym odcinku frontu. Strona ukraińska ostrzeliwuje rozpoznane stanowiska armii rosyjskiej w różnych rejonach Nowej Kachówki, Ołeszek. No tutaj działanie tej artylerii jest dość precyzyjne dzięki rozpoznaniu oraz dronom. Natomiast w rejonie Przyczółka, w rejonie Daczy, przy moście Antonowskim dalej są informacje o tym, że jest on ostrzeliwany przez artylerię rosyjską dość mocno, natomiast nie ma tutaj informacji o atakach. Strona rosyjska otrzymała już kilka dni wcześniej rozkaz do obrony tutaj Ołeszek, więc pytanie, co na tym odcinku będzie się dalej działo. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.